Witam wszystkich bardzo serdecznie w kulisach, yy, powiedzmy, że kulisach, a troszkę robieniu yy, nowej serii, czyli Rycerz Minecraft yy, cztery, tak, właściwie sezon czwarty. Dzisiaj troszkę sobie porozmawiamy, dzisiaj troszkę sobie pobudujemy, dzisiaj wszystkiego, że tak powiem, liźniemy. Bez skojarzeń i bez nudności, ale ty, Lion, masz rymy. Aż prowadzą do mdłości, dobra, musiałem to zakończyć. Yy, tak, yy, przede wszystkim yy, Rycerz Minecraft sezon czwarty się pojawi, ze względu na to, że mnie naprawdę, naprawdę prosicie, a ja wasze propozycje i wasze prośby, że tak powiem, bardzo, ale to bardzo szanuję. Yy, także nie przedłużając, yy, nie będę wam mówił zbytnio, co ja buduję, z czym, znaczy no, wi- wiąże to się w stu procentach yy, właśnie z, yy, z sezonem czwartym yy, Minecrafta. Yy, co do wersji, jesteśmy na jeden kropka dwa kropka pięć, jakby ktoś nie widział, i pozostaniemy na niej. Mm, tak, bo z tego powodu, że na jeden kropka trzy kropka dwa nie to, że nie ma modów, pewnie są, ale osobiście nie chce mi się znowu z nimi, za przeproszeniem, kwadroli, zapier... no, rozumiecie, o co mi chodzi. Yy, bo po prostu takie rzeczy już prowadzą do mdłości. Ym, no i byście po prostu dłużej czekali, a nie przedłużając, właśnie ja chciałem się zabrać jak najszybciej za mm, nagrywanie, bo bo tak jak mówię, prosiliście mnie, no to pro, prośby zostały, że tak powiem, wysłuchane i zabieram się właśnie do roboty. Y, Teraz będę starał się troszkę opowiedzieć jeszcze o innych sprawach, yy, dlatego chciałbym, żeby każdy, naprawdę każdy obejrzał ten film. Kto jest y, moim widzem i który, y, jaka osoba naprawdę jeśli interesuje się moim kanałem, to z... po prostu chciałbym, żeby naprawdę mus mus obejrzała ten filmik. Z tego powodu, żeby troszkę tutaj informacji. Otóż yy, wymyśliłem harmonogram, yy, jak przystało na każdy, na każdy kanał, to znaczy będą odcinki czegoś yy, regularnie. Z, z wyjątkiem niedziel, ale to za, zaraz, zaraz sobie porozmawiamy, prawda? Yy, właśnie w miarę tego budowania mojego. Pewnie to będzie może przyspieszone, nie wiem, nie wiem, nie mam, poje-, nie mam pojęcia, jak to będzie wyglądało. Ale po kolei, czekajcie, ja sobie po-, pozwólcie, że ja sobie otworzę harmonogram mój. Może teraz słuchać pewne, może teraz, możecie teraz słyszeć pewne szelesty. Dobrze. Yy, o, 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 czekajcie, jeszcze tylko dzień załączę. Znaczy, o fuck. No, this. A, git, git, dobra. Yy, I tak, już wam tłumaczę mój harmonogram. Na poniedziałek mm, przedstawiają się Guild Wars dwa.
Na wtorek przedstawia się Torchlight dwa razem z Thank You. Znacie naszą serię. Będzie ona oczywiście wznowiona. Yy, I jeśli, no, dzisiaj wstawię, czyli we wtorek ten filmik, no to we wtorek najprawdopodobniej się pojawi. Mm, dalej, yy, środa. Yy, pojawi się nowa seria ze Sleeping Dogs. Yy, chcę stestować tą grę. Mam nadzieję, że mi się spodoba. Yy, jak tak patrzyłem niektórych filmików, to zapowiada się miłe i przyjemne granie, podobne z G T A. Z G T A jestem związany z tą serią już od y, dawna. W czwartek znów ponownie Guild Wars dwa. Piątek znów Torchlight dwa. W sobota oczywiście nasz wujek Czesławek, czyli W C z Condemned Criminal Origins. A niedziela to będzie los. Co oznacza ten los? To oznacza los, że może być tu, może być w ten owy dzień każdy filmik. Znaczy oprócz zapewne, nie, znaczy no, w sumie każdy, każdy filmik. To znaczy może tam się pojawić Q and A, może tam się pojawić Rycerz Minecraft, bo nie ma go, prawda, w planie. Może się pojawić, nie wiem, może jakaś nowa jednoodcinkowa seria, coś, też coś takiego. Staram się i mam chęci wprowadzić. Ale tak jak mówię, do końca jeszcze nic, nic, niczego nie obiecuję, bo czasem moje obietnice po prostu prowadzą do zły A. Teraz troszkę tak buduję tak na opak. Znaczy tak na no. Mm, miałem niby jak, jakąś koncepcję, ale ta koncepcja chyba wyparowała mi z głowy. No w każdym bądź razie mniejsza, mniejsza o to, za ciemne, za ciemne, za murzyńskie. O. Co więcej mogę powiedzieć? Raczej wątpię, żebym coś więcej powiedział, bo to, co chciałem właśnie powiedzieć, to um, powiedziałem. Yy, tylko tutaj jeszcze to chyba drzewko zetnę. Drzewko nasze piękne zetnę. I, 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 i Lion znów się zamyślasz, tak, ale przewidywałem, że szybko to w miarę skończę, ale dobra. Mniej więcej teraz będziecie się raczej patrzeć na to, co buduję, bo tak, tak, tak raczej przewidywałem, że tak właśnie ma być, żebyście się tutaj patrzyli i obserwowali, co się, co się kurczę dzieje. W tle zapewne poleci sobie jakaś taka no, muzyczka. Czy co tam poleci? I a my się troszkę zabierzemy tutaj, no właśnie, za to budowanko. No śniadanko. Yy, o, bardzo pytanie zapewne was irytuje, znaczy nie irytuje, Boże, interesuje. Yy, kiedy pojawi się, załóżmy, ten pierwszy odcinek yy, Rycerza? Z bliska nie wiem, bo jeszcze mam zapewne trochę do budowania i trochę do myślenia, bo chciałbym mm, mm, ogarnąć, że tak powiem, w cudzysłowie, Yy, te, tematykę, prawda? Yy, fabułę, znaczy no fabuła to wiadomo, yy, będzie po staremu, czyli jak yy, nasz yy, główny bohater przeniósł się przez po teleporter, czyli główny bohater, czyli Lion. Yy, no i dalej to będzie, prawda, wznowione. A dalej, znaczy, a co za, ty, co za tym się wiąże, co później będzie, no to już pomyślimy, mam nadzieję, że coś, coś fajnego mnie, mnie najdzie, jakaś dobra wena. Boże, dobra wena, co ty, Lion, mówisz? Ale prawda, rozumiecie, o co mi chodzi. Mhm. E, tutaj jeszcze... Tak myślę, że właśnie gdzieniegdzie może to będzie przyspieszone.
No i to by było takie, powiedzmy, że już e, zakończenie naszych kulisów. Pokazałem wam, prawda, jedną z wielu budowli, które zbudowałem, bądź które... O, jeszcze tu. Mm. No. I myślę, że już by będę się żegnać. Mam nadzieję, że zobaczymy się, no, już w rycerzu Minecraft. Mam nadzieję, że dla was miłym rycerzu. No i co więcej mogę powiedzieć? Obyście wytrwali. To najważniejsze. Dziękuję za oglądanie. Serdecznie pozdrawiam. Cześć.